Hit it! That's what I'm talking about.
Wait!
Okay, now, from the beginning.
Hit it, boys. That's what I'm talking about.
All you men with suits and ties, just sitting in the crowd smoking big cigars. I hope you're ready for what's coming now. I'm the one, I'm the lady that will bring you down.
Wstąp do klubu dobrze wyspany. Materace talalaj, materace lateksowe. Aha, to chyba to samo. Materace piankowe, materace kieszonkowe na stelażu. Ach, i cała długa lista materaca. Ja po prostu potrzebuję jeden głupi materac. Nie, to nie jest tylko jeden materac, słuchajcie. To jest aż materac. A czemu aż? No, chociażby dlatego, że spędzamy na nim jakieś 8 godzin dziennie. Całkiem sporo czasu. I jak sobie to uzmysłowimy i będziemy chcieli już zainwestować w taki materac, to pojawią się pytania. To jest naturalne. Pytania typu jaki materac, z jakim wkładem, w jakim pokrowcu itp. itd. Ale na te wszystkie pytania odpowiemy sobie na naszym vlogu Więcej wiesz, lepiej śpisz. Zapraszam.